Witam Cię bardzo serdecznie, ja nazywam się Małgorzata Kospin. Nowy rok, nowe miejsce, jak widzisz, i nowe nowości na moim kanale, o których zaraz chciałabym Ci opowiedzieć. Przede wszystkim to, że będziemy się widywać codziennie. Tak, moi drodzy, chcę, żeby moje filmy były codziennie umieszczane na kanale od poniedziałku do piątku 9:30. W poniedziałki widzimy się w znanym pewnie wielu z Was takiej transmisji na żywo Senior w domu, w której to ćwiczymy pamięć, koncentrację i inne funkcje poznawcze i myślowe. W pozostałe dni, czyli od wtorku do piątku, chciałabym się z Wami spotykać w trochę innej, nowej formie, jaką jest poranek z czasem seniora. Chciałabym, żeby to była taka chwila dla Was, żeby się zmotywować, żeby się zastanowić czasem nad sobą, chwilę pomyśleć, nastawić się, nastroić się dobrze na nowy dzień. I stąd też pomysł z porankami. I w niedzielę standardowy film czy podcast również o 9:30. To są takie moje trzy propozycje dla Was, czyli od poniedziałku do piątku 9:30, w niedzielę także. To jest taka ramówka tego, co będzie się działo w tym nowym roku. Mam nadzieję, że wytrzymam tempo, jakie sobie narzuciłam. Chciałabym się z Wami spotykać codziennie. Chciałabym, żeby ten kanał był dla Was, żeby był sycący, żebyście odwiedzając ten kanał mieli takie poczucie, że naprawdę czegoś się uczycie, że zmienia się Wasze życie, że nad czymś się zastanawiacie. Chciałabym tego, stąd też to wyzwanie, jakie sobie postawiłam na ten nowy rok, żeby właśnie spotykać się z Wami co dzień. Na właśnie w tym pierwszym dniu nowego roku, na ten nowy rok chciałabym Wam wszystkim życzyć przede wszystkim uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, jak już pamiętacie, ale także uśmiech to sposób po prostu na lepsze życie, więc tego Wam życzę, żebyście mieli dobre życie, żebyście się z niego potrafili ucieszyć, żebyście byli ludźmi radosnymi. Tak mało jest radości wśród nas, wokół nas i dlatego chciałabym Was zapalić do takiego właśnie radosnego przeżywania swojej codzienności.
I życzę Wam także tego, żeby nowości, które będą w tym roku, te nowe rzeczy, które się wydarzą, żeby były dla Was budujące, żeby były dla Was motywujące i żebyście się w nich potrafili odnaleźć. Tego Wam życzę z całego serca. Ja nazywam się Małgorzata Kospin. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to oczywiście zachęcam Cię, zrób to teraz. Wciśnij na dzwoneczek, który jest tuż obok, a będziesz dostawał bezpłatne powiadomienia o tym, że nowy film pojawił się na moim kanale. A jak się okazuje, w tym nowym roku będzie ich dość dużo. Także życzę Ci pięknego dnia, uśmiechu i widzimy się już niebawem. Pozdrawiam, pa!